Witam widzowie, jeszcze raz nagrywamy z tego powodu, że zwaliłem OBS-a, rzecz mówiąc, więc zostawcie lajka, suba, a to jest mój kolega Adaś i dzisiaj będziemy grać skrzydłowe w CS-ie.
In New York, I
O, właśnie się załadowało. Dobra, zaczynamy rozgrzeweczkę. Albo dobra, zagramy sobie z P90 teraz i lecimy. Nie, Adaś?
Mhm.
Dobra, na mida.
Możliwe, raz tak, raz tak.
O, jak takie będę miał lagi, to... O kurde. Jak ja widzę twój ping, to ja nie wiem, czy ja chcę to nagrywać. Dobra, dwie berety i młotow. Wywal. Nie gramy na bombę.
Debil.
W dupie.
Przysięgam, debil.
W dupie z tą bombą. A.
Idzie, idzie, idzie.
Kurde.
Kurde.
Mogłem mołotowa rzucić.
A jeszcze mi wali w ryj. Dobra. Mag, dziesiątka, no i...
Ja jeszcze na nic jestem dobrego. Dobra. Ogólnie w następnym filmie planuję wam nagrać, jak se dostosować celownik oraz chód koloru i do CS2. Więc subskrybujcie i wam to pokażę. Na pewno. Dobra, leży. Biorę M.
No ja dwóch zabiłem, a ty zero. <laughs>
<laughs> Ale wygrywamy chociaż. Dobra, dzięki.
Lecę z kołoszka.
Dobra.
Ale nie to.
Ja lecę sam. Ej, niektórzy mówią, że MK ma duży odrzut podobno.
No to zależy z czym jest. Bo to przynajmniej jak ja...
Sorry.
Debil. Jak ja grałem, to gdy miałem tłumik, to mały odrzut.
No to zakładam ten tłumik. Myślałem, że flesza rzucasz.
No, jestem debilem.
Dobra. Shift. Shiftuj. Dobra. Sorry widzowie, że nie mówię nic.
Dobra, ja nie shiftuję.
Dobra, to dawaj podsadzamy.
Ja lecę na partyzanta.
Podsadzamy. Dobra. Sorry, że nic nie mówię, ale po prostu musimy się skupić, no bo jesteśmy słabi w CS-ie.
Tym bardziej ja.
I tyle.
<laughs>
Więc no. Dobra. Lecimy. Już wygrywamy z nimi cały czas. Mi się chyba aim pogorszył.
No, nie cały, nie cały.
O kurde, ale laczy. Oj, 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 oj. Sakra.
O Jezus, sobie rzuciłem. Jestem tak ułomny.
Dobra. Leży. O Jezu, masz loa. Ty, ale jeden chyba awczy.
Nie, nie owczym. Leć z drugiej.
Dobra. O Jezus, on tu kampi. Dobra.
Brawo, w końcu.
W końcu kile jakieś.
No.
Ja jestem dobry na M-ie. Dobra, ja biorę flesza.
No.
Flashbanga.
Ja już mam dwa.
A, <laughs> to czekaj.
To jak będzie, jakby...
To ja dymny biorę.
O, czekaj. Wiem, jak to rozwalić.
O, oj, sorry!
Hitlera.
Nie!
Bro. Zabiłeś mnie.
Sorry. <laughs> No znowu bombę podnoszę.
To...
Dobra, mołotow.
Dobra.
Ała. Dobra, uspokojmy się.
1-1. Okej, ile mam? Mam 103 kile chyba. Czekaj.
Może niech się nie jara. Idą, idą, idą!
103 kile mam.
Idą! Kurde.
No nie, no nie, nie da się trafić.
A z czego ty strzelałeś?
Z digielka mogłem przymierzyć.
Dobra, ja biorę akacza. Dobra, lecimy, lecimy. Dobra, widzę. O kurde, ale laga dostałem. Dobra, widzowie, lecimy. Teraz bierzemy mołotowka.
No i się nie wywal.
Już się wywaliłem 100-0. Pozdro. Ej, a mnie na AWP stać. Ja biorę AWP.
No to kup AWP. Ja ich spróbuję Zeusa na kampienie. <laughs>
A to jest ostatnia? Tak, ostatnia runda pierwszej połowy. Dobra. A później dajemy montażystowi.
Raz.
Pozdrawiam montażystę, który będzie montował to.
Montażyście.
Niech się przy okazji nie zabije podczas montowania.
I przy okazji zobaczymy, i przy okazji go sprawdzimy i przy okazji zobaczymy, jak wytnie moje lagi.
Ło! Jak montuję.
Chyba... Gdzie ja poszedłem?
No, lagów nie wytnie. Lepszy to musi być.
No wiem. A to już nie mój problem.
Albo więcej miejsca na kompie.
Chłopie, mam dużo miejsca. Ty gdzie jestem? Jakiś Stalin?
Wcale no. A nie, nie żyje. Szkoda.
No i co? Ty? <laughs> I już będzie musiał wycinać. Ty.
Dzieci, dzieci, chodźcie do tatusia. Chodźcie do tatusia. Chyba wiem, gdzie jest.
O, jest! O Jezus, lagi! Ja już wiem, gdzie jest.
Dobra, idź. Brawo!
6 do 2. Ej, dobra. Oj, montażysta będzie miał co blurować. No, czekaj. Kurde, mam nadzieję, że tego nie było słychać. Dobra, ja teraz biorę granat zapalający. I mid. Oj, oj, oj. Help!
Króliki.
Dobra, leży. Kurde, dedłem. On ma teka jakby coś i mid.
On za chwilę leży. Aż do tatusia się pobawić. Dobra, wiem, to będzie nie fair zagranie, no ale trzeba. W końcu skrzydłowy trzeba wygrać. Hello. Bye bye.
Ja ci nie powiem, gdzie on jest. W końcu to skrzydłowe. A mnie za...
O ty.
Na B chyba. A nie, no. Czyli gdzieś tu na A jest.
Tylko.
Dobra, ty plantuj tą bombę. Lepiej.
No defuse. Defuse stary.
Defuzuj.
No. Oj.
Chłopie, szybko.
Spoko, luzik.
Bo zaraz bomba wybuchnie.
Okej, jednak nie luzik, albo luzik.
Jest!
O.
Essa.
Biorę sobie taka. Rzucę ci. Masz taka.
Ja biorę M.
Dobra, BM obłokiem lata.
Dobra, dobra, dobra. Chodź, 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 chodź. Lecimy, lecimy. Pewnie na mida poszli.
Ej, stary, weź mnie tutaj pod ten.
Na mid, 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 mid.
Chodź tu. Na następnej rundzie weź mnie na boksa, na boksa rzuć.
Dobra, dobra. Punkt mieczowy, czyli koniec?
Mieczowy, no fajny, fajny mieczek.
<laughs> Dobra, ale to co?
Pozdrawiam wszystkich mieczów.
Ale co, to jest finał już?
Mhm.
Okej.
Podstać mnie.
Oje. No już idę.
Szybko. Kontrol.
Szybko. Wabika rzucili od tyłu.
Dobra, koniec zabawy. Headshot.
Akurat ja zginąłem, kiedy ty. Dobra, dziękuję.
Nie, kiedy ja zabiłem.
Dobra. Dziękuję wam widzowie za oglądanie. Było miło. Pożegnaj się, Adaś. Siema. Subskrybujcie ten kanał i lajkujcie. Elo.